Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija. Cześć!
Cześć!
Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem naszego lipcowego maratonu z książkami autorów na Ł i M.
Tak, książki autorów właśnie o takich nazwiskach nas interesowały. Maraton odbył się z 23 na 24 lipca, a przeczytałyśmy w nim między innymi.
O chłopcu, który zniknął świat.
Jak Ci się podobało?
Super, jest prześliczna. Może być tego nie widać, ale tak połyskuje. I w środku też jest prześliczna.
Myślę, że widać. Tak.
Pod względem tekstu.
Mi bardzo podobały się ilustracje w tej książce.
Mi też.
Nie ma ich wiele, ale są klimatyczne. Podobały mi się również takie wstawki, jak to, że kiedy w książce w fabule jest ciemno, to faktycznie mamy ciemne strony. O, taki typ ilustracji również tu mamy. Jak z treścią? Ja pokażę Wam, to była książka idealna na maraton, choćby z tego względu, że zobaczcie, jak wygląda rozmieszczenie tekstu. Tutaj są naprawdę spore marginesy, więc czyta się to bardzo szybko, a również przyjemnie, uważam.
To było o chłopcu, który przyszedł na urodziny swojego kolegi, a właściwie chłopaka z klasy, którego nie lubi. I na tych urodzinach były pod tematem kosmos i prowadziła je astronautka.
No i może tyle.
No, w sumie tak.
Ja bym powiedziała, że jest to książka o chłopcu, który nie radzi sobie z własną złością, a raczej z wyrażaniem jej w sposób akceptowalny społecznie. I właśnie na tych urodzinach, o których Mija wspomniała, które są to urodziny chłopca, który dręczy naszego głównego bohatera, goście na koniec, wychodząc z imprezy, dostają drobne upominki, baloniki. No i balonik, który przypada naszemu głównemu bohaterowi, jest dość niezwykły. Myślę, że tutaj nie zdradzę za wiele, bo wielokrotnie słyszałam również sama przed lekturą o tym, że tutaj pojawia się temat czarnej dziury, pojawia się temat tego, że no jak sama nazwa wskazuje, znikania pewnych rzeczy i tego, co być może my byśmy chcieli wysłać do takiej czarnej dziury, żeby już nie wróciło.
<laughs>
Pozycja interesująca, aczkolwiek nie rozkochała mnie tak do końca, wiecie, w 100%.
Mnie też, ale była super.
Kolejną książką, którą przeczytałyśmy, tutaj mnie czytała na czytniku, to
Karo i szalone wyzwania.
To jest książka doktor Ani, czyli Anny Markowskiej i przyjemna.
Spoczko było, przyjemne. Przyjemne było. Chciałabym kolejny tom, ale nie ma.
Tak, tutaj mamy książkę w formie pamiętnika. Dziewczynka 12-letnia opowiada o tym, co się dzieje w jej codzienności szkolno-towarzyskiej.
Ale w niektórych książkach tak czuć, że to jest jako pamiętnik wpisane, a w tej poza tym, że była na początku każdego rozdziału data, to w ogóle ja nie odczuwałam tego, że to jest pamiętnik.
Ja czułam. Ja miałam wrażenie faktycznie takiego zaglądania do pamiętnika nastolatki. Całkiem w porządku. No taka typowa książka, której możecie się spodziewać po tym, co właśnie powiedziałam, czyli po takim pamiętniku dwunastolatki.
Ja zauważyłam, że na okładce jedna literka tu się odwróciła. Mnie to śmieszyło za każdym razem, jak w nią wchodziłam.
Okej, no to również czyta się bardzo szybko. Tutaj Wam nie pokażemy rozmieszczenia tekstu, ale jest dosyć dużo takich grafik różnego rodzaju, jakichś tabelek. Także to również się łyka w moment. Całkiem przyjemna pozycja, taka łatwa, lekka. W porządku przesłanie nawet. Kolejna pozycja, czyli Przygody Lottie Lipton i to jest Klątwa egipskiego kota.
Tutaj to nie było jakieś wow, ale było całkiem fajne. Takie...
Mnie klimatem przypominało Lassego i Maję. Mamy tutaj wątek detektywistyczny. Historia nie jest tak poprowadzona jak w Lassie i Mai, ale jakoś tak czułam podobny vibe po prostu. Mamy tutaj opowieść o dziewczynce, która zamieszkuje muzeum. No i o zaginięciu pewnego posążku, który trzeba odnaleźć. Ja myślałam, że to się trochę inaczej rozwiąże.
Ja też.
Ostatecznie. Tak mi się wydawało, że tutaj trochę w inną stronę to pójdzie niż poszło. A... <coughs> Przepraszam. Ciekawa, ale nie jakaś taka, no nie urzekła mnie jakoś bardzo.
Mnie też nie.
<coughs> Co jeszcze chciałaś?
Jakoś tak, że było fajnie i niby wciągało, a z drugiej strony tak nijak trochę.
Chyba po prostu sporo już tego rodzaju opowieści znamy. Kolejną książką, i tu jestem ciekawa Twojej opinii, była Tybella i Wilk. To jest seria Czytamy bez mamy. I jak Ci się podobało?
Ogólnie to ona jest tak trochę dla maluchów, ma dosyć dużą czcionkę,
Ja bym się nie czepiała, że dla maluchów. Myślę, że na Twój wiek okej.
ale
Nie miałam.
o dziwo bardzo mi się podobała.
No tu mamy opowieść o psie, suczce, która ma swoje młode. Tutaj je widzicie. I w pewien sposób, co jest bardzo ryzykowne, zaprzyjaźnia się z wilkiem. No i mamy historię wokół tego.
Jedyne, co mnie gryzło, tak, w sensie to nie jest ważne dla książki, ale mi cały czas to po głowie chodziło, przez co mnie trochę wkurzało, że tylko ten jeden psiaczek jest podobny do mamy, a inne są czarno-białe.
No może tatuś był czarno-biały, biały, czarny, nie wiem, jakikolwiek. W każdym razie, no również książeczka do połknięcia na raz na pewno. Jak Ci się podobała? Jak treść?
O dziwo bardzo.
No nie tak sobie. Tak, nie mam jakichś uczuć z nią związanych w ogóle.
A ja bym chciała się dowiedzieć, co było później, po końcu.
Mhm. Ja przyznam, że już nawet nie pamiętam do końca, jak się kończy. Znaczy, wydaje mi się, że pamiętam, ale nie jestem tego pewna, więc naprawdę ta książka nie zrobiła na mnie wrażenia. Natomiast zrobiła wrażenie na mnie książka, która wydaje się, że jest przeznaczona dla młodszych, a po lekturze muszę stwierdzić, że dla dzieci w wieku mi jak najbardziej jeszcze ok.
Jest prześliczna.
I mówimy o Tutajach. Jest bardzo ładnie wydana. Tutaj szata graficzna naprawdę robi wrażenie. Mamy ładną wyklejkę i ilustracje dwojakiego rodzaju, bo mamy ilustracje tego typu, gdzieś tam na końcach rozdziałów i mamy ilustracje takie tego typu.
Śliczne.
Tutaj kolorystyki nie...
Wszystkie są prześliczne.
O! I mamy tutaj trzy opowiadania. Przy czym one są w pewien sposób powiązane, ale mają zupełnie innych bohaterów. To wygląda w taki sposób, że bohaterowie pierwszoplanowi z pierwszego opowiadania w kolejnym stają się drugoplanowymi i jakby opowieść jest już o kimś zupełnie innym i czego innego dotyczy. Ale czy tobie tutaj jakaś książka wydawała się podobna?
Właśnie tak, ale nie miałam pojęcia jaka. Byłam pewna, że jest jakaś prawie że identyczna książka, ale nie miałam pojęcia jaka.
To nie, aż tak bym nie szła, natomiast klimat dla mnie podobny był do Pożyczalskich. Ja trochę miałam właśnie takie wrażenie, zwłaszcza tam, bo tutaj bohaterami są myszki, ropuchy, nornice, jakieś takie małe zwierzątka żyjące w lesie,
Jerzyki,
ale troszkę właśnie taki klimat jak w Pożyczalskich mi się włączył. Opowiastka jest naprawdę przyjemna, taka ciepła i no, dla mnie super. Może być dla przedszkolaków, aczkolwiek wydaje mi się, że dzieci w wieku mniej nawet więcej z niej jakby dla siebie wezmą.
ale pod względem tego, właśnie, pod względem tego, ile jest tekstu, to maluch mógłby się szybko znudzić przy czytaniu takiej książki.
Tego tekstu jest też sporo. Tak, mamy jedną ilustrację i tutaj mamy, wiecie, no trochę tego tekstu jest jak na maluszki, nie?
Ale przekaz jest również taki dla przedszkolaków.
Mhm. Przekaz jest bardzo uniwersalny, więc nie widzę, żeby to miało być dla jakiegokolwiek wieku problemem. Natomiast faktycznie tekstu przypadającego na jedną ilustrację może być ciut za mało dla niektórych maluchów. I dwie książki, które przeczytałyśmy na tym maratonie, książki z mojego dzieciństwa. Jedna to była ukochana moja książka, wymęczona i powiem Wam, że cieszę się, bo dla mnie zdała egzamin po czasie. Może nie jest jakaś, wiecie, fascynująca czytając ją teraz, ale nadal gdzieś tam w serduchu znajduje miejsce i są to przygody Jeża Serafina. Jak Tobie się podobało?
Ogólnie sama opowieść tak sobie, ale były słodkie ilustracje.
Tak, bardzo lubiłam zawsze te ilustracje również jako dziecko. No, tutaj mamy opowieść o Jerzyku, który utyka na jedną nóżkę, ale znajduje w końcu przyjaciół, którzy go akceptują takim, jaki jest. Niestety jeden z jego przyjaciół się rozchorowuje i odtrutka na tą chorobę, odtrutka wymaga bardzo niebezpiecznej podróży. Co więcej, ta odtrutka byłaby dobra również dla naszego Jerzyka na jego kulenie.
Ale pozostała ostatnia dawka i nasz Jerzyk decyduje się w taką podróż wyruszyć dla swojego przyjaciela, a nie dla siebie samego.
Mhm.
Króciutka opowieść dla maluchów niby, a ja ją nadal gdzieś tam mam w serduchu jeszcze z dzieciństwa i to była jedna z takich ukochanych książeczek.
A tu jest to samo, że on niósł tę odtrutkę, a tu ma kilka na ilustracji.
No ten na okładce, ale to celowo myślę gdzieś tam, żeby nie zdradzać. I druga książka również z mojego dzieciństwa. Książka, której nie przeczytałyśmy całej, bo przeczytałyśmy około 50 stron chyba. 55 stron. Małym Nieposłusznym.
Super!
To również jest książka, którą ja bardzo lubiłam. Mija na razie poznała, ponieważ tutaj pół książki mniej więcej to są wierszowane historyjki, a później są opowiadania i później jeszcze mamy chyba sztuki teatralne. Tak. I to wszystko jest zaznaczone, że jest dla dzieci w wieku od 5 do 12 lat. Ja tę książkę wielokrotnie czytałam, mając ją jako dziecko i bardzo ją lubiłam. Jest w takim humorystycznym trochę stylu napisana,
Mhm.
no, małym nieposłusznym właśnie, czyli o dzieciach, które mają jakieś swoje cechy, których może chcielibyśmy, żeby nie miały, albo może je mają ze względu na dorosłych. No, o zabawnych historiach, o takie obserwacje życia codziennego dzieci tutaj się znajdują.
Mi się bardzo podobały.
Będziemy czytać dalej i zobaczymy, jak tam dalsza część z tymi opowiadaniami Ci się spodoba. Aha, nie wspomniałyśmy, co w sumie najważniejsze na tym maratonie, o autorach. Tutaj autorem był Ben Miller, Karo mówiłam, Anna Makowska, tu Lottie Lipton to Dan Mitcalfe,
Mhm.
Tybella i Wilk jest autorstwa Marie Isabel Murat,
Mhm.
Tutaje Ewa i Marcin Minor, Serafin jest Milu autorem i tutaj autorem jest Sergiusz Michałkow.
Także złożyło się tak, że same nazwiska na M, żadnego na E, akurat na maratonie.
I wszystkie były super.
Dajcie znać, czy braliście udział, oczywiście.
I czy Wam się podobało?
Czy Wam się podobało, co czytaliście, jak podobały Wam się te książki, po które sięgnęliście i czy weźmiecie udział w przyszłym maratonie w następnym miesiącu, w sierpniu.
Hashtag czytelniczy alfabet.
<laughs> Tak jest. Oznaczajcie nas i subskrybujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Gdzie się da, komentujcie. Pa!